Funkcjonowania obecnego parlamentu, Zespół Rolny Prawa i Sprawiedliwości, który ciągle pracuje już od dwóch kadencji, przygotował siedem projektów ustaw, zmian ustaw, które są ważne z punktu widzenia rolnictwa i, fun- i funkcjonowania obszarów wiejskich. Jedna część dotyczy organizacji pozarządowych, ich funkcjonowania, tylko od aktywnych, dobrze zorganizowanych organizacji yy, można oczekiwać tego, że będą dobrze działały na rzecz, na rzecz rolników, na rzecz środowisk wiejskich. Druga część postulatów dotyczy y, ubezpieczeń upraw rolnych, y, promocji artykułów rolno-spożywczych, a także sprawa zwrotu akcyzy. Tak jak powiedziałem, siedem ustaw, które wynikają z naszych kontaktów z wyborcami i z analizy dokumentów. Rząd w tym zakresie ma opóźnienia, czy też, nie wiem, nie przygotowuje, bo ustawa na przykład o zwrocie ubezpieczeniach już jest zapowiadana przez rząd od trzech lat. Nie ma tego, dlatego wyszliśmy z propozycjami i ufamy, że rząd i minister rolnictwa nad tymi ustawami się pochylą i nastąpi ich w miarę szybkie procedowanie. Ja odniosę się krótko, Państwo otrzymaliście materiały z opisem do, do ustaw, które, za które ja będę odpowiadał w parlamencie za procedowanie. Pierwsza, bardzo ważna, dotyczy spółdzielczości rolników. U nas y, mamy teraz też rok spółdzielczości w Europie. Ta ustawa jest wzorowana częściowo na, na spółdzielczości przedwojennej. Tutaj chodzi o to, że tak jak jest na przykład we Francji, że jeden rolnik czy producent rolny należy do kilku spółdzielni rolników zajmujących się różnymi obszarami, na przykład skupem produktów, przechowywaniem. I takie małe, małe spółdzielnie, podmioty są potrzebne, szczególnie w Polsce, bo mamy rozdrobnione, jak wiemy, rolnictwo, żeby ono było konkurencyjne towarowo w stosunku do tych podmiotów większych, to jedną z takich sprawdzonych w Europie form są spółdzielnie rolników, czyli osób, które prowadzą produkcję rolniczą i wzajemnie na siebie jakby ten podmiot pracuje. Funkcjonują obecnie grupy producenckie, co prawda na wsi, ale jest to inna forma trochę organizacyjna i ona nie sprawdza się też do końca. Przewidujemy w tej ustawie ulgi podatkowe, ale ulgi podatkowe na tak zwany fundusz niepodzielny.
Jeśli chodzi o grupy producenckie, to tam jest taka też nawet sytuacja, że po pobraniu dotacji część ulega likwidacji, następuje podział tego majątku. Tutaj mówimy, że jeśli jest ulga czy dotacja państwowa, to ona musi być na funduszu niepodzielnym i w przypadku chęci likwidacji te pieniądze nie, nie, nie ulegają podziałowi na członków i to jest, daje pewność funkcjonowania takich podmiotów. I są druga sprawa, którą ja będę się zajmował, sprawa yy, ubezpieczeń. I tutaj w Polsce jest ubezpieczonych dwieście tysięcy gospodarstw. Naszym celem jest to, żeby były wszystkie ubezpieczone, bo po pierwsze nieubezpieczone nie mogą dostawać środków unijnych, a po drugie, po drugie one, one po prostu funkcjonują przy tych warunkach, które są, zakłady ubezpieczeń nie chcą zawierać umów ubezpieczenia. Wczoraj mieliśmy spotkanie z drobiarzami, gdzie właśnie przy takich warunkach, jakie obecnie ustawa y, pozwala to y, realizować, to do tych ubezpieczeń dochodzi. Tutaj podnosimy próg do sześciu procent y, kwoty, gdzie pięćdziesiąt procent pokrywa Skarb Państwa składki ubezpieczenia, pięćdziesiąt procent z tych, do tych sześciu procent. Następnie mamy ustawę o ubezpieczeniach, to, to już mówiłem, o zwrocie podatku akcyzowego. Tutaj zgodnie z postulatami, z opracowaniami, ekspertami przyjmujemy, że limit oleju napędowego na hektar to jest sto dwadzieścia sześć litrów. Do tej pory było przyjmowane tutaj dziewięćdziesiąt parę litrów. Jest to niezasadne, bo koszty są ponoszone i tutaj taka stawka powinna być brana przy naliczaniu zwrotu. I druga sprawa, wprowadzamy zapis, że środki i wysokość stawki, która jest zwracana, będzie ustalana w ustawie budżetowej, żeby to Sejm decydował o wysokości tej stawki. Przypomnę, ta stawka obecnie jest dziewięćdziesiąt pięć groszy zwrotu. Możliwe jest zwrot jeden złoty trzydzieści pięć, trzydzieści pięć groszy. Następnie mamy ustawę, bardzo ważna ustawa, to postulaty różnych środowisk o promocji produktów rolno-spożywczych. Tutaj chodzi o to, żeby ta jedna dziesiąta procenta wpłat na fundusz od obrotu netto była też dokonywana przez podmioty zagraniczne, które sprzedają do Polski y, na przykład mięso y, czy inne, inne produkty.
nieprzetworzonej. Tutaj to zero przecinek zero jeden dziesiąte, żeby jednak obciążyć te podmioty, żeby były równe tutaj też warunki, warunki konkurencji. Druga sprawa to umożliwiamy też korzystanie z, te, z tego funduszu promocji organizacjom regionalnym, bo dotychczas tylko są organizacje krajowe. To w skrócie teraz proszę pana Krzysztofa Janowskiego.
Szanowni Państwo, jesteśmy przekonani, że dla tworzenia dobrego prawa i odpowiedniego zarządzania polskim rolnictwem jest potrzebna sprawna, nowoczesna organizacja świata rolniczego i reprezentacji tego świata. Chcemy wzmocnić izby rolnicze jako powszechny samorząd rolniczy. Po pierwsze, chcemy nawiązać do chlubnych tradycji izb rolniczych okresu przedwojennego i, i wskazać, że izby rolnicze, które zostały reaktywowane ustawą z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, są kontynuatorem działań przedwojennych. Chcemy również zwiększyć zadania i uprawnienia izb rolniczych, nadając w proponowanej przez nas ustawie szereg nowych kompetencji, takich jak prowadzenie szkół rolniczych, to jest również nawiązanie do tradycji przedwojennej. To ma szczególne znaczenie, biorąc pod uwagę regres, w jakim znajdują się szkoły rolnicze w Polsce. Jest to, będzie to jeden z tematów na najbliższej Komisji Rolnictwa, ale pokazuje, że niedługo nie będzie w Polsce miał kto kształcić kadr dla polskiego rolnictwa. Chcemy umożliwić również izbom rolniczym w określonych warunkach prowadzenie szkół rolniczych. Rozszerzamy również katalog możliwych zadań prowadzonych odpłatnie przez izby rolnicze, zwiększając w ten sposób zarówno ich dochody, ale również obserwując sytuację na rynku, również nieakceptowane przez nas, ale zapowiedzi pana premiera z expose o wprowadzeniu od przyszłego roku obowiązkowej rachunkowości w polskim rolnictwie. Ktoś musi to prowadzić. Chcemy również, by izby rolnicze były uprawnione do prowadzenia rachunkowości na rzecz rolników. Tego rolnicy oczekują. Również izby rolnicze mogłyby w większym niż do tej, do tej pory stopniu zajmować się doradztwem rolniczym, nie tylko nastawionym na rolników, ale również biorąc pod uwagę zmiany, jakie zachodzą w środowiskach wiejskich, szereg nowych funkcji, które są nakładane na mieszkańców wsi, nowe usługi, nowe dobra publiczne. Chcemy, by izby rolnicze również mogły zajmować się szkoleniami domowników, tych, którzy chcą zajmować się innymi działalnościami gospodarczymi na, na wsi, a nie tylko samym rolnictwem. Również zakładamy w projekcie naszej ustawy możliwość przekazywania mienia Skarbu Państwa na wzmocnienie izb rolniczych. Wydaje się, że jest to słuszne. Jest to zresztą nawiązanie również do ustawy przedwojennej. Doprecyzowujemy również pewne relacje między delegatami wybranymi w drodze demokratycznych powszechnych wyborów, a pracownikami Izby Rolniczej. To wynika również z obserwacji sytuacji na rynku i funkcjonowania dotychczasowego izb rolniczych. Nie może być tak, że samorząd rolniczy jest często przechowalnią dla ludzi, którzy wygrywają wybory jako delegaci, stają się pracownikami Izby Rolniczej. Nie jest taką rolą funkcjonowanie samorządu rolniczego. Widzimy, dostrzegamy słabość izb rolniczych, ich uzależnienie również i materialne od Ministerstwa Rolnictwa, od aktualnej koalicji rządzącej. To powoduje zapewne również mniejszą aktywność izb rolniczych, a jeszcze raz powtórzę, ta aktywność organizacji rolniczych, w szczególności samorządu, jest niezbędna do budowy społeczeństwa obywatelskiego, nowoczesnego społeczeństwa obywatelskiego i wpływania na stanowisko ustawodawcy. Zdaję sobie sprawę, że same sprawne funkcjonowanie organizacji też nie wystarczy. Musi być dobra wola ze strony rządu, by chcieć w procesie konsultacji ten głos rolników dostrzegać, by nie było tak jak w ustawie o składkach zdrowotnych rolników, że ustawa w ogóle nie była konsultowana ze środowiskiem rolniczym, co przyznał prowadzący tę ustawę minister zdrowia. Jest to skandal, ale chcemy, by organizacje rolnicze były sprawnie przygotowane do prezentowania stanowiska rolników, stąd nasza propozycja zmian w ustawie o izbach rolniczych.
Dziękuję. Pan poseł Robert Telus, dwie ustawy.
Drodzy Państwo, dzień dobry Państwu. Ja mam dwie ustawy, ustawy, które są dla środowiska rolniczego, dla liderów środowiska rolniczego. Bardzo często ugrupowania, które startują w wyborach, wybor, w wyborach mówią, w kampaniach wyborczych mówią o tym, że potrzebne jest budowanie społeczeństwa obywatelskiego, państwa obywatelskiego, ale żeby tak było, potrzebni są liderzy. I właśnie na, w tych małych miejscowościach, na wsiach takimi liderami są sołtysi. Dlatego składamy ustawę o dodatku, o diecie sołeckiej dla sołtysów, ale dodatkowej diecie sołeckiej z budżetu państwa. W tej chwili w, w naszym kraju sołtysi mają diety w samorządach, ale są to różnie, od paru złotych do, do, do stu złotych. Są to niewielkie diety i wypłacane z samorządów. Te diety z samorządów my zostawiamy, to, to jest w gestii samorządów. My proponujemy w naszej ustawie diety z budżetu państwa, dodatkowe diety z budżetu państwa, żeby to, żeby to te diety pokryły koszty, które sołtysi no, mają, pełniąc swoje te zaszczytne funkcje. Sołtys jest wybierany w demokratycznych wyborach i jest takim liderem w danym społeczeństwie. Dlatego chcemy tą pozycję wzmocnić. Drugą ustawę, którą chcemy złożyć, jest to ustawa o dodatku emerytalnym dla ochotników strażaków. Też, drodzy Państwo, wiemy, jak bardzo potrzebne są straże ochotnicze na wsiach, jak bardzo, jak dużo pomagają w różnych kataklizmach, jak dużo wyjeżdżają do akcji i też z tego nic nie mają. Dlatego środowiska strażackie domagają się takiego dodatku emerytalnego. My wychodzimy naprzeciw i z taką ustawą, taką ustawę składamy. Te ustawy, drodzy Państwo, nie są ustawami, które składamy po raz pierwszy. W zeszłej kadencji te ustawy były złożone, były marszałek włożył ich do, do zamrażarki i leżały do końca kadencji, nie były procedowane. Dlatego w tym, w tej kadencji składamy i liczymy tutaj na głosy szczególnie posłów, którzy w kampanii wyborczej, posłów koalicji, posłów P S L-u, którzy jeździli w, w kampanii wyborczej i obiecywali i sołtysom, i strażakom, że takie ustawy złożą. Do dziś nie złożyli. My składamy, wychodzimy naprzeciw i tylko prosimy o poparcie tych ustaw.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie ma, to dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.